Witam. Czas się zabrać za ten komputer. Tutaj mam 1 giga RAMu, to postanowiłem dołożyć trochę RAMu i będę instalował tutaj XPK. Trzeba będzie też jakąś kartę graficzną dołożyć. No na PCI Express to nie ma problemu, bo tych kart teraz jest bardzo dużo. Są bardzo tanie, mam ich nawet kilka. Mam tu dwie kości po gigabajcie. To akurat będzie 3 giga łącznie. Stary dysk odpinam, SSD. Na kartę graficzną mam GT 9400 z 512 MB RAMu. No, w sam raz myślę, że tego kompa będzie nawet trochę nad wyraz. Nie wiadomo, tam chyba będzie bardziej procek ograniczał niż karta. Coś to nie działa, w ogóle nic się nie wyświetla. Karta jest na pewno sprawna. Włożyłem inną kość, żeby jednak mieć te 3 giga i teraz działa. Wykrywa ładnie 3 giga. Można zacząć instalację XPK. Tylko że zainstalowałem już sterowniki od grafiki. Teraz mam taki pomysł. Tutaj mam przejściówkę też z kabla z wystawki. To podłączę przez przejściówkę i to do DVI złącza, a to normalnie do VGA. Jedno jest podłączone do tego monitorka NEC, a drugie do Della. Działa, ale jest jeden tylko ekran. Działa. Dwa monitory 15 cali. Bardzo ciekawy efekt. Pierwszy raz taki eksperyment robię. Tu mogę mieć sobie, nie wiem, coś tam. Mogę sobie internet przeglądać, wszystko jest. Niektórzy mówią, że już się nie da internetu przeglądać na XP-u. To jest oczywiście nieprawda. Wystarczy pobrać odpowiednią przeglądarkę. Aktualnie jest to MyPal, wersja 68. Obecne zużycie RAMu 375 MB. To odpalę EC Towera póki co.
Granie jedną ręką jest dosyć trudne. Bardzo dobrze działa. Da się grać w proste gierki. Porównując, to jednak ten Dell ma dużo lepszy kontrast i jasność niż ten NEC. Próbuję go trochę podregulować. O, teraz to tak. On już trochę się zużył, trochę go trzeba podregulować. Z racji, że podłączyłem go sobie do internetu, to mam swój komputer z Windowsem 7 i z niego mogę sobie na przykład filmy oglądać. A jak to pięknie działa, kurde. No, filmy można oglądać. Zainstaluję 3D Marka. Zobaczymy, ile to jest warte. Bardzo dobrze sobie radzi. Dużo lepiej niż mój retro komputer na Windowsie 9.8. W tym teście bym miał ze 100 FPS-ów. 19 tysięcy punktów, no to dobrze, to nawet bardzo dobrze. No jak na komputer to takich starszych gierek to w sam raz. Proszę, z MyPalem da się nawet YouTube oglądać. I to nawet dobrze działa. Przypominam, tutaj jest 3 giga RAMu. I da się normalnie YouTube oglądać. I niech mi ktoś powie, że stary komputer się do niczego nie nadaje. Można zainstalować Simsy. Ten monitor jest po prostu wprost stworzony do Simsów 1, które właśnie mają największą rozdzielczość 1024 na 768. Nie widać rozmazania, tylko piksele, coś pięknego. Wygląda to nawet lepiej jak na CRT-ku jakimś. 15 cali do takich starszych gierek, na przykład Simsy. I też bardzo dobrze chodzi, w ogóle nie ma żadnego spowolnienia czy coś. To jest co prawda stara gra, prosta, izometryczna, to dobrze to działa. Podsumowanie testu. Komputer jest dobry do jakichś starszych gierek, do tam obejrzenia sobie YouTube'a raz na jakiś czas. Ogółem fajnie, że działa, można sobie trochę w niego pograć, no jak za darmo, to trochę się można pobawić. Dwa monitorki to też fajnie to wygląda, no dosyć ciekawy sprzęt jak z wystawki. Myślę, że warto czymś takim się zainteresować. Dziękuję za oglądanie.